Dziś pomysł na prezent dla sześciolatka, na urodziny, na jakąś okazję, na wyjście.
Myślę, że urodziny najbardziej są takie popularne. Sześciolatki już są w przedszkolu czy w szkole i często jednak te urodziny są takie popularne, że zaproszenia i te sprawy i nie można tak bez prezentu.
Tak, popularne. Tak jest, zaczynamy.
Ja przygotowałam, bo to jest taki mój ulubiony zestaw, zabawka plus książka.
Mhm.
Może zacznę od zabawki. Klocki plus plus. To są bardzo proste klocki.
Niepozorne, powiedziałabym.
Tak. Tutaj już mamy efekt tego, co można z nich stworzyć. To są małe elementy, ile? 1,5 centymetrowe na długość i centymetr na szerokość, różnokolorowe, o takich samych kształtach.
Mhm. Trochę puzzle przypominające, plastikowe.
Puzzle, no, puzzle, może tak.
Takie puzzloklocki, tak?
Mhm. I teraz tak, w zestawach jest różna ilość, tutaj jest akurat 100 takich elementów i różne kolory też.
Tak, są takie podstawowe, neonowe, pastelowe.
To właśnie gdzieś tam takich ostrych kolorów. Budować możemy i na płasko, i przestrzennie. No, dziecko ogranicza <laughs> tylko wyobraźnia.
Mhm, tak.
Jeżeli dziecko jest kreatywne i nie lubi gdzieś tam takich gotowych rozwiązań, to będzie miało zabawę na długie, długie godziny.
Mhm. Tak, to jest coś pomiędzy puzzlami a Lego, tak naprawdę powiedziałam takie bardziej kreatywne Lego, to znaczy, bo tutaj rzeczywiście już nie mamy gotowych instrukcji, co jest ważne.
Dokładnie.
Są tylko pewnego rodzaju inspiracje gdzieś tam w książeczkach, w opakowaniach, natomiast rzeczywiście tu jest już dowolność, wyobraźnia i tak jak ten minionek, który została, to jest minionek?
Tak.
Czy to jest, tak, który został absolutnie stworzony przez dziecko, które chwilę pojawiło się w księgarni, pach, pach i <laughs> zrobiło nam tutaj z klocków.
Chwilę. Mhm. Świetnie wyglądają te rzeczy przestrzenne.
No i przede wszystkim dziecko ćwiczy sobie małą motorykę, tak? To jest także tak naprawdę już od czterech lat taki prezent jak najbardziej.
Tak. Moja córka ma 3 i też bardzo, bardzo się wciągnęła.
I też, tak. No to jest kwestia tego, żeby nie brać do buzi, tak? Jak już, bo niektórzy się boją, że to jest takie maleństwo i ta rączka jeszcze nie jest wyćwiczona.
No tak, faktycznie. Faktycznie.
Ale na płaskim.
Dla dzieci starszych, które miały już w ręku Lego, to jest świetne.
To jest świetne, tak.
Dlatego, że one już wiedzą, co chcą zbudować, tak? Zwykle jak chłopiec dostaje takie klocki, zaczyna budować robota.
Dokładnie.
To też zauważyłam.
Także prezent dla sześciolatka jak znalazł. Tak samo i dla 4-5, ale tutaj akurat dzisiaj mówimy o tych
Tak, no i są też zestawy większe. Tutaj powiedziałam o 100 kolorach, tutaj jest 600.
100. 300 jeszcze jest, 1000 już w tych większych, także tak naprawdę można zaczynać, tak, od mniejszych to są te pastelowe.
Tak, także i kolorystyczne. Tak. Tutaj są takie właśnie mocne kolory neonowe.
Takie neonowe, tak, to są pastelowe.
Tak.
Zabawka roku 2015, także ważna rzecz.
Dobrze. <laughs> To jest moja... Co u Ciebie?
Aha, dobra, to ja powiem tak. Wikki Stixy ze Stanów Zjednoczonych, sprowadzane prosto, nie produkowane w Polsce, tylko produkowane właśnie w Stanach. Też niepozorna rzecz, to są sznureczki pokryte woskiem pszczelim.
Pachną woskiem?
Ekologiczne. Nie, w ogóle nie pachną. Są absolutnie dla dzieci alergicznych. Oni mają wszelkie certyfikaty, że to jest bezpieczne, że to jest dla alergików, tak?
Że to jest bezpieczne, tak?
Że tutaj jakby nic się z tym nie dzieje, to jest po prostu wosk pszczeli, tak?
No zresztą dziecko tylko...
Farbowany naturalnymi barwnikami.
Mhm.
Mamy też różne zestawy, różne zestawy, różne wielkości, walizeczkę, gdzie jest więcej, instrukcje, plansze, na których, bo co z tym robimy tak naprawdę? No on się po prostu lepi, tak? I teraz możemy lepić na płasko, czyli na przykład uczymy się, kiedy jesteśmy młodsi, robimy literki, figury, tak?
Na kartce. Mhm.
Czy jakieś zwierzęta. I odbijamy na kartce, na papierze, na jakimś sztywnym jakby podłożu, albo robimy już coś zupełnie w 3D, w przestrzeni. Ja oczywiście tutaj nie grzeszę jakąś wielkim talentem, to jest na przykład ślimak.
Chcesz zrobić ślimaka? Ja się zastanawiałam się, czy ślimak, czy motylek.
Ale na przykład jak przyniosłam to synowi i powiedziałam, wyklejamy literki na płasko i mówię, łącz punkty i zrobimy literki, to on mi zrobił biżuterię całą, chciałam powiedzieć.
No nie dziwię się.
Zrobił mi zestaw.
Przyniosłaś mu zabawkę i literki mu kazałaś robić w ogóle.
<laughs> Więc zrobił mi pierścionek tutaj z takim pięknym oczkiem, bo to się wszystko ze sobą lepi, spłaszcza i tak dalej.
Mhm.
Czy oczywiście jak to spłaścimy, czy tam już tak totalnie jakby tam
No wielokrotnego użytku. To nie jest tak, że raz coś zbudujemy i...
to wtedy tak, ale jeżeli dokładnie, to tak naprawdę wraca do swojej pozycji. No mówię, tylko jak tam dosyć mocno go rozgnieciemy, tak, że już nie będzie jakby co miało wracać.
Mhm.
Ale w innym przypadku jak najbardziej skręcamy i robimy różne ciekawe i zwierzęta, i takie przestrzenne rzeczy. Widzę, że się wkręciłaś.
No właśnie próbowałam zrobić motylka.
<laughs>
Mhm.
Motylka, tak, ale mówię właśnie, no ja miałam cały zestaw, bransoletkę, pierścionek i nawet chyba kolczyki, które się jakoś tam trzymały.
Ale to ja nie wiedziałam, że chłopcy też, bo moje córki oczywiście też zaczynają od pierścionków.
Nie, oczywiście, no byś sobie powiedziała, co ty mi widzisz, teraz możesz iść na wesele, a chciałaś, żebym robił literki.
<laughs>
<laughs> Także wikki stix rewelacja, tak samo od początku, żeby ćwiczyć rączkę i dla czterolatków, ale myślę, że sześciolatek już na tyle ma wyobraźnię, kreatywność, jednak wypracowaną tą motorykę, że zrobi z tego cuda po prostu i nawet nam się nie śni jakie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Także różne zestawy, bardzo bezpieczna, tak jak mówiłam, dla alergików. To jest mój typ, jeżeli chodzi o zabawkę.
Mhm.
No jeżeli chodzi o książkę, poleciłabym od razu coś, co właśnie wydawnictwo Dwie Siostry sugeruje, tam 6+ i myślę, że rzeczywiście tak, aczkolwiek są, wiem, że młodsze dzieci, które się interesują. Dwustronna, pod wodą, pod ziemią. Coś, co jakby wyszło po mapach i jest tutaj, to są oczywiście Aleksandra i Daniel Mizielińscy, jakby nie inaczej.
Świetne.
Wchodzimy pod wodę, w głąb oceanów, poznajemy wszystko, co się tam kryje na danych głębokościach.
Aha, czyli rzeczywiście to jest zachowane tutaj, tak?
Wchodzimy, tak, dokładnie, wchodzimy pod wodę i mamy zwierzęta, mamy rośliny, mamy całą rafę koralową gdzieś tam w oceanie, mamy jakby złoża, które się wydobywa, nawet stroje gdzieś tam płetwonurków i też takie stroje historyczne.
W jeziorze, w oceanie. Spektakularne dziury. Aha.
Łodzie podwodne.
Czyli przekrój pod różnym kątem też.
Historia, przyroda, geografia, geologia, wszystko. Taki podręcznik po prostu, tylko taki, do którego dzieci chcą rzeczywiście zaglądać, bo jest ciekawe, to jest wszystko ilustrowane, to są tylko dymki, które mówią nam o tym, więc chce się, aż po prostu ciekawość wciąga.
Mhm. Mhm, mhm. I co, na środku kończy się, bo zaczyna się druga strona, czyli ziemia, tak?
I na środku dochodzimy do...
Trzeba odwrócić.
Tutaj mamy nawet jakieś takie przedziwne, świecące ryby w ogóle, albo takie gatunki, które już wyginęły.
No tak.
Także mówię, to jest po prostu, to jest wszystko.
Gdzieś w głębinach żyjące.
Dochodzimy do jądra ziemi, tak jak do głębin oceanów i tak samo jakby tutaj, jesteśmy pod ziemią, tak?
Aha. Rozumiem.
Czyli to, co żyje nam gdzieś tutaj na powierzchni, czyli gdzieś te robaczki.
Powierzchni ziemi, dżownicę możemy spotkać i wchodzimy.
Wchodzimy w głąb i mamy już te zwierzęta, korzenie drzewa, na jaką wpuszczają swoje korzenie, ścieki, jak wygląda cała jakby kanalizacja, to wszystko, wszystko po prostu, co się dzieje pod ziemią, tak?
Świetnie.
Niewidoczne kable i rury, prąd elektryczny, złoża właśnie mineralne, tunele, metra, gdzie jakiej wszystko, po prostu wszystko, co się dzieje pod ziemią i wszystko, co się dzieje pod wodą, jaskinie, jakby od każdej naukowo strony, tak, co gdzieś tam aluminium, tak, jakie są wydobycia, jakie złoża, no i tym sposobem również dochodzimy do środka, także spotykamy się, oglądamy albo tak, albo tak, albo w dowolny zupełnie sposób, ale można się po prostu kawał.
Czyli pod każdym kątem dżownice, kable i zwierzaki, które żyją. Podziemny magazyn, świetnie. No rzeczywiście cenna. Aha. Kurczę, kawał geografii.
I to jest, tak mówię, 5, 6 plus, bez ograniczeń wiekowych, bo myślę, że my mamy duże braki i zawsze możemy nadgonić, a to jest taki ciekawy sposób, żeby nadrobić.
Mhm. Ja tutaj książkę, którą przygotowałam do tego naszego prezentu, bo to miały być klocki plus prezent, Machiną przez Chiny.
Mhm.
Są dwie części takie, które bym równolegle, tak, Łukasz Wierzbicki, Poradnia K.
Łukasz Wierzbicki, tak?
Jest jeszcze Afryka Kazika, w której też jestem zakochana. To są historie o podróżnikach, którzy tutaj akurat Machiną przez Chiny, to jest w podróż wyruszyło małżeństwo, w podróż poślubną, motorem. Mamy też mapy, jest pokazane, jak oni rzeczywiście tutaj z Polski ruszyli, jak to odbyli swoją podróż.
Niesamowite.
15 marca 1936 roku byli w Szanghaju.
Czyli historia autentyczna, którą spisał Łukasz Wierzbicki, tak.
Autentyczna, tak. Tak samo jak Afryka Kazika, to jest...
A Afryka Kazimierz, o Kazimierzu Nowaku, tak jest.
Dokładnie. Mhm. No, świetne jest to, że w tą bajkową historię, można powiedzieć, jeżeli chodzi, patrząc na ilustrację, tak, wplecione są rzeczywiste zdjęcia tych osób, bohaterów książki, więc to dziecko rzeczywiście tak, no, nie ma wątpliwości, że to się stało, że to się działo, że oni mieli takie przygody.
Z podróży. Mhm. Że to było naprawdę. Mhm.
Spotkali misia, z którym się zaprzyjaźnili. Ten miś też tutaj jest uwieczniony na rzeczywistej fotografii. Obok jest zilustrowany, więc to jest też takie przejście, że ta książka jakoś powstała tak, że było zdjęcie, że to było rzeczywiście, a później ktoś ilustrował.
Mhm.
Niesamowicie wpływa na wyobraźnię dziecka.
No dokładnie.
Ono już wierzy, to nie jest jakaś bajeczka, to się naprawdę wydarzyło.
Mhm, mhm, mhm.
Bardzo polecam, bardzo wciąga. Zresztą Łukasz Wierzbicki świetnie pisze dla dzieci. Myślę, że bardzo dobrze dzieci rozumie.
No.
Ilustracje tutaj są oprócz zdjęć autentycznych Marianny Oklejak.
Marianny Oklejak, która zilustrowała Basię.
Oklejak. Mhm, Basia.
Serię Basi.
I folklor, który zdobył nagrodę. No ale to o tym już <laughs> innym razem opowiem.
Innym razem, dokładnie.
Duże, duże litery, widzę, duża czcionka, także już dla dzieci sześcioletnich czy siedmiu, które zaczynają czytać spokojnie.
No tak, to mogą również czytać dzieci i również takie, które czytają gdzieś tam. To zresztą mój mąż, który lubi książki przyrodnicze, on też to przeczytał i podobało mu się to.
Nie, no pewnie, bo to jest autentyczna historia.
Tutaj nie ma takiego infantylizowania dziecka, że tutaj tak podróż była taka, tylko to jest dla dorosłego po prostu relacja.
Relacja z wyprawy, tak? Relacja, dokładnie.
Świetna relacja z ilustracjami dla dziecka. Polecam.
Dobra, czyli Machiną przez Chiny i plus plusy, wikki stixy bądź Pod ziemią, pod wodą, prezent dla sześciolatka, pięcio, na pewno też.
Jeżeli macie pytania co do następnego odcinka, prosimy o umieszczenie w komentarzach.